Can you give a brief description of how the X thirty-nine patches work?
Czy możesz krótko opisać, jak działają plastry X trzydzieści dziewięć?
Okay.
Dobrze. Pozwól, że udostępnię ekran.
Let me share screen here. Okay, so the X thirty-nine patches, like our other patches, are light therapy devices.
Plastry X trzydzieści dziewięć, podobnie jak inne nasze plastry, to urządzenia do terapii światłem.
So basically, and light therapy has been around for thousands of years, by the way.
Ogólnie rzecz biorąc, terapia światłem istnieje już od tysięcy lat.
So we can uh, point back to five thousand years of light therapy in India.
Możemy cofnąć się do pięciu tysięcy lat terapii światłem w Indiach.
There's a wonderful book, by the way.
Jest przy okazji wspaniała książka pod tytułem Niech stanie się światłość, napisana przez Dariusa Denshawa.
It's called Let There Be Light, and it's written by Darius Dinshaw. Uh, well, he was the author of the therapy.
To on był twórcą tej terapii.
And what this book does is it provides an instruction manual on how to use different wavelengths of light, different colors in treating the body and uh, providing therapy for different types of health disorders.
Ta książka stanowi instrukcję, jak używać różnych długości fali światła, różnych kolorów w leczeniu ciała i terapii różnych schorzeń.
So if you are at all interested in light therapy, that would be an excellent book that I could recommend.
Jeśli interesujesz się terapią światłem, to doskonała pozycja, którą mogę polecić.
We know going back thousands of years to ancient Greece that they were experimenting with uh, different colored glass as a method of filtering sunlight and uh, providing light therapy, and see what that would do.
Wiemy, że już w starożytnej Grecji eksperymentowano z różnokolorowym szkłem jako metodą filtrowania światła słonecznego i wykorzystywano je w terapii światłem, obserwując efekty.
We know going back to the early nineteen hundreds, there's a Danish uh, scientist, Finsen, uh, who won awards and recognition for his research into light therapy.
Wiemy też, że na początku dwudziestego wieku istniał duński naukowiec Finsen, który zdobył nagrody i uznanie za swoje badania nad terapią światłem.
Today, there's over five thousand clinical studies that are published in peer review on the use of light to treat different types of health disorders.
Dziś mamy ponad pięć tysięcy badań klinicznych opublikowanych w recenzowanych czasopismach naukowych na temat zastosowania światła w leczeniu różnych problemów zdrowotnych.
So what we're doing is we're providing light therapy in a new and novel way.
My natomiast oferujemy terapię światłem w nowy i nowatorski sposób.
Instead of using a lamp or a, a cold laser,
Zamiast używać lampy czy zimnego lasera,
what we're gonna do is stimulate the body with low levels of light using a patch.
stymulujemy ciało niskimi poziomami światła za pomocą plastra.
Now, the patch contains completely organic materials.
Plaster zawiera całkowicie organiczne materiały.
Technically, they are stereoisomers of amino acids and sugars, other materials, and they're processed in a very specific way
Technicznie rzecz biorąc, są to stereoizomery aminokwasów, cukrów i innych substancji. Przetwarzane są w bardzo specyficzny sposób, by mogły stymulować skórę za pomocą bardzo konkretnych długości fali światła, kiedy zostaną aktywowane przez ciepło ciała.
so that they will stimulate the skin with very specific wavelengths of light when they're activated by body heat. So your body heat is the power source for the patch.
Ciepło ciała jest więc źródłem zasilania dla plastra.
Now, we've also learned uh, over the years, after doing over eighty clinical studies, that you can get systemic effects in the body with the patches.
Nauczyliśmy się też na przestrzeni lat. Przeprowadziliśmy ponad osiemdziesiąt badań klinicznych, że za pomocą plastrów można uzyskać ogólnoustrojowe efekty w organizmie.
So you can apply them at different points.
Można je aplikować w różnych miejscach, a po przetestowaniu krwi czy moczu zobaczymy, że plaster wpływa na cały organizm.
You can test the blood or the urine, and you'll see that the patch affects the entire body. You can see it bioelectrically too. So what this means is that you can take a patch like X thirty-nine and you can apply it to the back of the neck as it's shown here.
Widać to także bioelektrycznie. Oznacza to, że można wziąć plaster X trzydzieści dziewięć i przykleić go z tyłu szyi, jak pokazano tutaj, albo poniżej pępka.
You can apply it below the belly button if you want to apply it near a wound.
Można też umieścić go w okolicach rany, jeśli się chce.
Uh, you can do that as well.
So here's an illustration that shows this, but quite simply, when you apply the patch to the body, it gets activated immediately by your body heat, which, by the way, is infrared light.
Tutaj mamy ilustrację, która to pokazuje. Mówiąc prosto, kiedy przykleisz plaster do ciała, zostaje on natychmiast aktywowany przez ciepło Twojego ciała, które, nawiasem mówiąc, jest światłem podczerwonym.
And the patch will stimulate the skin with different wavelengths of light in the infrared and the visible spectra.
Plaster stymuluje skórę różnymi długościami fali światła z zakresu podczerwieni i widzialnego spektrum.
Now, this is a process that's known as photobiomodulation, and it's a specific type of phototherapy.
Proces ten nazywa się fotobiomodulacją. Jest to specyficzny typ fototerapii.
A good way to think about this is you go out in the sun, and sunlight will cause your body to make vitamin D.
Dobrym porównaniem jest sytuacja, gdy wychodzisz na słońce. Światło słoneczne powoduje, że Twoje ciało zaczyna produkować witaminę D.
That's a great example about how U V light causes the body to make vitamin D, a biochemical in the body.
To świetny przykład, jak promieniowanie U V powoduje powstawanie biochemicznego związku w organizmie, witaminy D.
And we know how powerful vitamin D is.
I wiemy, jak silne działanie ma witamina D.
Let's say that you're a man over the age of forty or fifty or sixty, and, uh, you're concerned about decreasing libido or sexual function and declining testosterone levels.
Powiedzmy, że jesteś mężczyzną po czterdziestym, pięćdziesiątym czy sześćdziesiątym roku życia i martwisz się spadkiem libido czy funkcji seksualnych oraz obniżeniem poziomu testosteronu.
Going out in the sun and exposing your neck and shoulders, where the androgen receptors are, to, uh, U V light will cause your body to increase its production of testosterone.
Wyjście na słońce i wystawienie szyi oraz ramion tam, gdzie znajdują się receptory androgenowe, na światło U V spowoduje zwiększoną produkcję testosteronu w organizmie.
And that's something that's clinically proven.
I to jest klinicznie udowodnione.
When we go to sleep at night, we should sleep in a dark room, because the absence of light is going to turn on the production of melatonin and help us sleep.
Kiedy kładziemy się spać, powinniśmy spać w ciemnym pokoju, bo brak światła powoduje produkcję melatoniny i pomaga nam zasnąć.
So there is a very intimate connection between light and the human body.
Jest więc bardzo ścisły związek między światłem a ludzkim ciałem.
In fact, it has uh, now been proven that all cells emit light, and the light comes from the D N A.
Dziś wiadomo, że wszystkie komórki emitują światło. To światło pochodzi z D N A. Z komórek wydobywają się impulsy światła przypominające laser.
There are laser-like pulses of light that come from the cells.
A dzieje się tak, ponieważ natura jest niezwykle efektywna.
And the reason why they're there, because nature is so efficient, is that these pulses of light coordinate, initiate direct biochemical responses in the cell.
Te impulsy światła koordynują, inicjują i kierują reakcjami biochemicznymi w komórce.
So while we are made up of biochemicals, in fact, as Becker found in his book, The Body Electric, it's the energetic system, the bioelectrical system of the body, the energetic system of the body that controls the biochemistry.
Choć składamy się z biochemii, jak wykazał Becker w swojej książce Ciało elektryczne, to energetyczny system ciała, bioelektryczny system kontroluje biochemię.
So as the ancients knew, we are indeed beings of light.
Tak jak wiedzieli starożytni, jesteśmy istotami światła
And this is what connects us all.
i to właśnie nas łączy.